Wyobraź sobie coś takiego. Stany Zjednoczone mają setki partii politycznych, nie dwie, ale setki. Krajem rządzi czterech prezydentów, a jeden z nich w ogóle nie jest człowiekiem, tylko całym stanem, który działa jak zbiorowy prezydent. I każdy stan od Kalifornii po Rhode Island ma prawo zawetować każdą ważną decyzję w polityce zagranicznej, na przykład rozkaz Trumpa, by zbombardować Iran. Brzmi chaotycznie? Cóż, mniej więcej tak właśnie wyglądałyby Stany Zjednoczone, gdyby były zarządzane jak Unia Europejska. Ale to ćwiczenie myślowe to świetny sposób, by zrozumieć czemu. Jak naprawdę działa Unia Europejska i dlaczego Europa bywa tak powolna, niezdecydowana i cóż, frustrująca. Dobrze, żeby to porównanie miało sens, musimy ustalić kilka zasad. W naszym małym eksperymencie pięćdziesiąt amerykańskich stanów będzie odgrywać rolę dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej, a same rządy stanowe jako całość będą reprezentować Unię Europejską. A zaczniemy od wyborów. Jak Amerykanie właściwie wybierają dziś swoich przywódców? W amerykańskim systemie federalnym odbywa się mnóstwo wyborów. Weźmy na przykład osobę mieszkającą w Nowym Jorku. Głosuje ona na swoich członków kongresu, czyli na reprezentanta co dwa lata i na senatora co sześć lat. No i oczywiście co cztery lata wraca do urn, by wybrać prezydenta. A żeby sprawy były proste, nie będziemy teraz wchodzić w temat prawyborów prezydenckich, to zupełnie inny poziom komplikacji. Gdyby jednak Stany Zjednoczone przyjęły system Unii Europejskiej, wybory stałyby się o wiele prostsze. W Unii Europejskiej obywatele wybierają bezpośrednio tylko jedną instytucję – Parlament Europejski, i to raz na pięć lat, więc w naszej amerykańskiej wersji Unii Europejskiej wszystkie wybory prezydenckie do Senatu i do Izby Reprezentantów zostałyby zastąpione tylko jednymi wyborami do Parlamentu Stanów Zjednoczonych. Tak, amerykańskie instytucje też dostaną teraz europejskie nazwy. I tu zaczyna się zabawa, bo sposób, w jaki parlament byłby wybierany, wygląda zupełnie inaczej. W Europie każde państwo ma swoje własne partie polityczne. Na przykład w Holandii możesz wybrać spośród około dwudziestu siedmiu różnych partii. I te dwadzieścia siedem partii to zupełnie co innego niż to, na co głosuje się powiedzmy w Niemczech czy Hiszpanii. Więc jeśli skopiujemy ten system, to każdy amerykański stan też miałby własne partie. Koniec z tylko republikanami i demokratami. Zamiast tego piękny chaos lokalnych, często małych ugrupowań. Ludzie w Nowym Jorku głosowaliby na swoją ulubioną partię stanową, a te wyniki trafiałyby do naszego nowiutkiego Parlamentu Stanów Zjednoczonych. Mandaty byłyby przydzielane mniej więcej proporcjonalnie do liczby ludności w każdym stanie. To oznacza ponad dwieście różnych partii stanowych w parlamencie U S A. Tak, dwieście, a nie dwie. A żeby to miało choć cień szansy na działanie, te partie musiałyby się łączyć ze sobą w koalicję. Zazwyczaj od sześciu do ośmiu dużych bloków. Byłoby tam wszystko, od skrajnej lewicy po skrajną prawicę, centrystów, zielonych, libertarianów i zapewne kilka ruchów typu fani pizzy z ananasem. A potem te wszystkie koalicje musiałyby ze sobą współpracować, negocjować, kompromisować i rozcieńczać swoje pomysły, aż wszyscy będą jako tako zadowoleni, albo przynajmniej jednakowo poirytowani. No dobrze, a co z Senatem? Czy zupełnie go wyrzucamy? Nie.
Unia Europejska ma coś trochę podobnego. Nazywa się to Rada Unii Europejskiej, ale szczerze mówiąc to tylko trochę podobne w najlepszym wypadku. I właśnie tutaj sprawy zaczynają się naprawdę komplikować, bo w Radzie nikt nie jest wybierany bezpośrednio przez obywateli. Składa się ona z ministrów każdego państwa członkowskiego. Jeśli temat dotyczy środowiska, to zbierają się wszyscy ministrowie środowiska z dwudziestu siedmiu krajów. Jeśli chodzi o transport, przyjeżdżają ministrowie transportu. A jeśli tematem jest finanse, to zgadłeś, ministrowie finansów. Więc w naszym nowym modelu U S A Senat zostałby zastąpiony przez Radę Stanów Zjednoczonych. Nie byłoby już stu senatorów, tylko zmienna grupa urzędników, gdzie każdy stan wysyła swojego sekretarza lub komisarza, który zajmuje się właśnie omawianym tematem. Na przykład, gdy tematem jest transport, pojawia się pięćdziesiąt stanowych komisarzy do spraw transportu, po jednym z każdego stanu. Dobra, teraz jeszcze trochę to wszystko skomplikujmy, no bo w końcu mówimy o Unii Europejskiej. Unia Europejska ma instytucję, w której nie ma w systemie amerykańskim. Jest nią Rada Europejska. I nie, to nie to samo co Rada Unii Europejskiej. Rada Europejska zbiera wszystkich szefów państw lub rządów, czyli prezydentów i premierów dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej i to oni wyznaczają ogólny kierunek polityczny całej Unii. Więc w naszym modelu, gdzie U S A działa jak Unia Europejska, mielibyśmy coś w rodzaju Rady Amerykańskiej złożonej z pięćdziesięciu gubernatorów. To oni spotykaliby się, by decydować, w jakim kierunku powinna zmierzać Ameryka w najważniejszych sprawach. I co kluczowe, bez ich poparcia prezydent nie miałby praktycznie żadnej realnej władzy. A jak wyglądałaby prezydentura w naszym nowym modelu U S A? W Unii Europejskiej najpotężniejszą postacią wykonawczą jest przewodnicząca Komisji Europejskiej, obecnie Ursula von der Leyen. To ona stoi na czele unijnej egzekutywy, czyli zespołu, który proponuje nowe przepisy, zarządza politykami Unii Europejskiej i pilnuje, by wszyscy grali według tych samych zasad. W naszym modelu U S A działa jak Unia Europejska. Ten organ nazywałby się po prostu Komisją Stanów Zjednoczonych. Niespodzianka, prezydent Komisji U S A też nie byłby wybierany bezpośrednio przez obywateli. Zamiast tego nasza Rada Amerykańska, pamiętasz, czyli pięćdziesięciu gubernatorów, wybierałaby kandydata za zamkniętymi drzwiami. Następnie parlament U S A musiałby go zatwierdzić bezwzględną większością głosów, czyli żadnych wieców, żadnych debat, żadnych haseł wyborczych, tylko mnóstwo telefonów i nocnych negocjacji. I oczywiście prezydent Komisji U S A nie byłby jedynym prezydentem w tym systemie. To byłoby zbyt proste, prawda? Mielibyśmy też prezydenta Rady Amerykańskiej, który reprezentuje wszystkich pięćdziesięciu gubernatorów i przewodniczy ich spotkaniom. Następnie byłby prezydent Parlamentu U S A, który nadzoruje debaty i głosowanie w parlamencie i pilnuje, żeby wszyscy zachowywali się mniej więcej przyzwoicie. Wreszcie prezydent Rady Stanów Zjednoczonych, który w ogóle nie jest osobą, tylko całym stanem. Tak, stanem. W skrócie, jeden z amerykańskich stanów obejmowałby rotacyjne przewodnictwo w Radzie na sześć miesięcy, ustalając porządek obrad i decydując, które tematy mają priorytet.
po czym przekazywałby pałeczkę następnemu. Czyli przez pół roku Teksas rozdaje karty, a przez kolejne sześć miesięcy rządzi Vermont. Co mogłoby pójść nie tak? A więc oto nasz zupełnie nowy model Stanów Zjednoczonych w stylu Unii Europejskiej. Parlament U S A wybierany jest przez obywateli co pięć lat. Rada Stanów Zjednoczonych składa się z komisarzy stanowych zależnie od omawianego tematu. Rada Amerykańska gromadzi wszystkich pięćdziesięciu gubernatorów, a prezydent Komisji U S A jest wybierany właśnie przez tych pięćdziesięciu gubernatorów. Jeśli to wszystko nie jest jeszcze wystarczająco zagmatwane, zobaczmy, co się dzieje, gdy ten system próbuje uchwalić jakiekolwiek prawo. Wyobraźcie sobie, że prezydent Trump chce nałożyć sankcje na Rosję. W naszym nowym systemie taka propozycja musiałaby przejść przez Parlament U S A i przez Radę Stanów Zjednoczonych. Parlament? Potrzebna bezwzględna większość. W porządku, da się zrobić, ale Rada Stanów? Tu wymagana jest jednomyślne poparcie. Tak, to oznacza, że każdy jeden stan musi się zgodzić. Więc wyobraź sobie, że Wyoming ze swoimi zaledwie pięciuset osiemdziesięcioma tysiącami mieszkańców mówi: nie, nie popieramy tego. I to by było na tyle. Brak sankcji na Rosję. Cała propozycja upada. Czyli w modelu U S A jak Unia Europejska, jeden stan może zablokować decyzję całego kraju. Całe Stany Zjednoczone mogłyby zostać zakładnikiem jednego małego stanu. I na tym się nie kończy. Gdyby Stany Zjednoczone naprawdę działały jak Unia Europejska, mielibyśmy do czynienia z czymś kompletnie szalonym. Wyobraź sobie pięćdziesiąt oddzielnych armii, Kalifornię dumnie pływające z własnym lotniskowcem, Teksas wystawiający jeszcze kilka, bo go na to stać, a Vermont z jednym samotnym okrętem podwodnym, który raczej średnio działa. Potem dochodzi pięćdziesiąt różnych systemów imigracyjnych kłócących się o to, kto właściwie jest rezydentem i jak długo powinna trwać wiza. pięćdziesiąt zestawów przepisów prawa pracy, więc pracownik może być w pełni chroniony w Oregonie, a stracić połowę praw po przekroczeniu granicy z Idaho. A do tego jeszcze pięćdziesiąt polityk zagranicznych próbujących mówić jednym głosem, podczas gdy każdy stan mówi co innego. To byłby absolutny chaos. Okej, koniec zabawy. Cała ta koncepcja U S A jako Unia Europejska to oczywiście trochę przesada, bo Unia Europejska nie jest jednym państwem, takim jak Stany Zjednoczone, więc bezpośrednie porównanie tych dwóch struktur czasami nie działa. Więc czym tak naprawdę jest Unia Europejska? Technicznie rzecz biorąc, to organizacja międzynarodowa, czyli grupa niezależnych państw, które zdecydowały się współpracować. Można powiedzieć, że Unia Europejska jest bliższa modelowi konfederacyjnemu, gdzie większość władzy pozostaje w rękach państw członkowskich, a instytucje centralne jak Komisja, Rada czy Parlament mogą działać tylko wtedy, gdy państwa się na to zgodzą. Współczesnych konfederacji właściwie już nie ma, ale w przeszłości istniało na przykład Stany Zjednoczone pod artykułami Konfederacji w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym do tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego.
Wtedy rząd centralny miał minimalne uprawnienia. Każdy stan był w zasadzie niezależny, a rząd w Waszyngtonie, ten pierwszy, nie stolica, zajmował się jedynie dużymi sprawami, takimi jak polityka zagraniczna czy rozstrzyganie sporów między stanami. Później U S A przekształciły się w federację, a to już zupełnie inna historia. W systemie federalnym władza jest dzielona między rząd centralny a poszczególne stany. Obie strony mogą stanowić prawo, pobierać podatki i prowadzić własne instytucje. Jeśli wyobrazisz sobie oś od systemów zdecentralizowanych do scentralizowanych, U S A znajduje się gdzieś pośrodku, a Unia Europejska dużo bardziej po stronie zdecentralizowanej, gdzie większość decyzji i tak zapada na poziomie krajowym. Dla porównania system scentralizowany to jest coś jak Francja czy Wielka Brytania, gdzie najważniejsze decyzje zapadają w Paryżu czy w Londynie, a regiony po prostu je wdrażają. I jest jeszcze jedna ważna rzecz. Federalizm nie oznacza centralizacji. Chodzi w nim o podział władzy między równe poziomy, a nie o to, by wszystko trafiało na samą górę. W tym filmie to było na tyle. Dziękujemy za jego obejrzenie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz napisać komentarza. A jeśli chcesz więcej treści od kanału Po Prostu Europa, możesz kliknąć w jeden z filmów widocznych właśnie na ekranie. Do zobaczenia następnym razem.